Przyznam się, ja się przyznaję z dumą, że jest we mnie łazarskie piętno. Mało żem z wielkopolskich obszarów i czasem zaciągam poznańską gwarą, tom jeszcze, a to już rzadziej się zdarza, z ważnej dzielnicy Poznania, z Łazarza. Widzisz, jak mi się ładnie lemnęło?
No naprawdę, no to jestem, wzruszyłem się. A ta łazarskość bije, nie?
Tak.
No jasne.
No tutaj nie ma na sali tylu z Łazarza, więc chyba nie docenili.
Chyba nie.
Chyba nie docenili tego, że tu jest gość z Łazarza. Ale to w takim razie przy jednym z łazarskich to przypuszczam, że wiele się łez posypie, a w każdym razie wzruszą się i będzie aplauz.
Powinien być, zdecydowanie. Liczymy na to.
Jeden z łazarskich. Jeden z łazarskich, starych już dziś łat, ma w głowie obraz sprzed wielu lat.
Oto skaliera do rynku niesie teczkę koleżanki. Ona,
Wysyła mu niebo spod rzęs firanki.
a on?
W nią wpatrzony jak sroka w grab.
Ech, te wspomnienia.
Te wspomnienia, tak. To zapatrzenie, to młodzieńcze, no nie wiemy w tym wieku, jak się zachować, ale wyrażamy swoją postawą, chyba całością postawy, jak to niebo spod rzęs firanki nas urzekło.
Urzekło.
Zgadza się? Miałeś takie przeżycie?
Zgadza, ale przepraszam, czy zaprosiłeś małżonkę?
Czy... Nie, znaczy zaprosiłem, ale mamy, <laughs> popatrzę, zwłaszcza wnuczek, także nie jestem zupełnie bez rodziny, zresztą rodziny tutaj jest więcej, ale
Rozumiem. Nie, bo ja dlatego się pytam, bo moja żona tu jest i dlatego muszę być bardziej wyważony w tych opiniach, tak.
aha, wyważony, rozumiem. Trzeba wyważać i tak. Rozczarowania. Taka natura nadziei, choć w niej często błądzę, mimo rozczarowań nie oddałbym jej za żadne pieniądze. I jeszcze przeczytam ci, żeby z tej nadziei na smętki. Kiedy wokół jest bezbarwnie, nie smęć, nie trać czasu marnie.
Zamknij oczy, szybko sięgniesz po coś, co wspomnieniem pięknym. Możesz wziąć też fraszek garstkę i przegonić szarą warstwę. Ciekaw jestem takiej zagadki, takiej, znaczy rozwiązania zagadki, czy potrafisz sobie dać radę z zagadką, skąd, w czym tkwi wężowa wiedza? O, wężowa wiedza. Dlaczego wąż zaczął kusić Ewę, a nie Adama?
Bo od niego bardziej skora do pokus dama.
Zgadza się? Mi się we wszystkim zgadza, ale może się Państwu nie zgadzać. Ja się będę zgadzał z Państwem i tymi, którym to się nie zgadza, ale myślę, że wiele potwierdzeń jest na to. Przy tym wiedział o ich naturze to, co i wy wiecie.
Adam stawi opór wężowi, ale nie kobiecie.
I dlatego rozpoczął od Ewy, prawda? Bo gdyby zaczął od Adama, to by sobie z tym zagadnieniem nie poradził.
Zdecydowanie.
Na rowerach by jeździli.
Proszę?
Na rowerach by jeździli obydwoje.
No myślę, że nawet nie wiem, czy musieliby na rowerach, bo tam praktycznie gdzie jeździć, jak tam wszędzie raj. To my musimy podróżować i rowerem, i samolotem, bo szukamy tego raju. Natomiast oni mają wszystko na miejscu, więc nie wiem, czy by wymyślili rower. I może o to chodziło, żeby ruszyć głową i trochę popracować, i trochę się pomęczyć. Tak to jest z pokusami. Ja jeszcze tylko, Janusz, powiem tobie, że popełniłem gafę, bo powinienem rozpocząć od tego, co tutaj jest pod tym kapeluszem.
A właśnie, a co jest pod kapeluszem?
A pod kapeluszem jest koszyk, to widać, ale co jest w koszyku?
Jest koszyk, tak, tak, to widać. No, niespodzianka?
A no właśnie, to niespodzianka to będzie, tak, to jest niespodzianka jeszcze, a za chwilę to się wyjaśni.
O, niespodzianka.
Kapelusz włożę na głowę, a to dopiero wyjdzie później, czy w kapeluszu, czy bez, powinienem być.
Tak.
I poproszę panią o poczęstowanie cukierkiem, bo to nie ukrywam, że tam jest cukierek w środku, tylko...
Zdecydowanie tak.
A szkoda, że pan zdradził, bo to się okazało dopiero, oczywiście.
<laughs> No, to tak, nie musi być skonsumowany od razu, ale może być rozwinięty ten papierek od razu, tam nieudolnie rękami autora zawinięty cukierek i napis, zapis no, jakiegoś utworu, jakiegoś wierszyka, może aforyzmu, którym chciałbym Państwa poczęstować i w tym sensie jakby.
A cukierki należy skonsumować od razu?